Tak, sprawdzasz? Czy na rampie wszystko jest załadowane? I idziemy, dobra, sprawdziłeś. Idziemy, idziemy. Do domciu, do domciu. Tak, tak, tak. To jest pan kwak, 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 kwak. Zejdźcie z drogi, jedzie hulajnoga. Tak, Jerry? Chciałbyś jeździć na hulajnodze, tak? Tak, załatwimy ci. Specjalną dla kaczek. Będziesz jeździł. Tak, <laughs> okej. Szybko, szybko do domu. Auto jedzie. A nie, parkuje, dobra. <laughs> Ono tylko parkuje. Tak? Prowadzicie? No tak, tak. Szef Jerry. Kwara, kwara. Jerry, nie grzebiemy już w ziemi. Ja wiem, że się zrobiło cieplej, dżdżownice mogły wyjść, ale <laughs> Jerry. Chodź. Idziemy.